Witam serdecznie. W tym filmie opowiem Wam o kosztach ogrzewania wody basenowej, jakie trzeba ponieść przez cały sezon za pomocą pompy ciepła. Mój basen ma pojemność 30 tysięcy litrów. Temperatura wody basenowej przez cały sezon była utrzymywana na poziomie 29 stopni. Wodę w basenie podgrzewam za pomocą basenowej pompy ciepła Fairland Comfortline Inverter BPN 09 o mocy 9,2 kW. Podgrzewanie wody w basenie w tym sezonie rozpocząłem 23 kwietnia. Dzisiaj jest 22 września, czyli upłynęło równe 5 miesięcy. Przez ten czas pompa ciepła łącznie z pompą filtra zużyły 2134 kWh, co daje przybliżony koszt około 1148 zł. Sama pompa filtrująca pobiera około 193 W. Temperatura wody basenowej przez cały sezon była utrzymywana na poziomie 29 stopni. Podsumowując, przez cały sezon, czyli 5 miesięcy, to jest 152 dni, zużycie wyniosło 2135 kWh. Podkreślam, że to jest zużycie łączne, czyli pompy ciepła i pompy filtrującej. Dało to przybliżony koszt 1150 zł. Mówię przybliżony, ponieważ ten licznik, który posiadam, nie nalicza taryfy weekendowej, którą mam, więc ten rzeczywisty koszt będzie niższy. Czyli można przyjąć, że średnie dobowe zużycie z całego okresu wynosi około 14 kWh dziennie, co daje w przeliczeniu niecałe 8 zł dziennie. Podaję tutaj zużycie łączne energii przez pompę ciepła i pompę filtrującą, dlatego że pompa ciepła bez pompy filtrującej nie działa, więc nie ma sensu podawać osobnego zestawienia. To, co pokazałem, są to koszty orientacyjne podgrzewania wody basenowej 30 m3 i u każdego mogą być inne i to z różnych względów, ponieważ bardzo dużo zależy od ekspozycji basenu na słońce, czyli im basen dłużej pozostaje w ciągu dnia w pełnym nasłonecznieniu, oczywiście koszty podgrzewania wody będą niższe. Jeśli będzie stosowana folia solarna i zależy też przez jak długi czas będzie ona pozostawała na wodzie, również te koszty będą niższe. Jeśli basen będzie osłoniony od wiatru, te koszty ogrzewania również będą niższe, bo będą niższe straty energii. I bardzo dużo zależy oczywiście od temperatury zewnętrznej. Im wyższa temperatura zewnętrzna, tym lepsza sprawność pompy ciepła, no i oczywiście mniejsze straty energii przez wodę basenową.
Oczywiście niebagatelną rolę w kosztach ogrzewania basenu pełni stosowanie pokrywy solarnej. Bez tej folii solarnej koszty ogrzewania basenu byłyby o wiele, wiele wyższe. Największe straty ciepła są w wodzie basenowej poprzez parowanie, czyli są to straty powierzchniowe. Folia solarna bardzo ogranicza ten rodzaj strat. Niewątpliwą i niepodważalną zaletą ogrzewania basenu za pomocą pompy ciepła jest to, że przez cały sezon mamy zagwarantowany komfort termiczny wody, czyli woda przez cały sezon pozostaje na zadanym przez nas poziomie. Nawet jeśli są chłodne dni i wtedy nie korzystamy z basenu, to mamy tę pewność, że następnego dnia, gdy już zaświeci słońce i będzie na przykład ciepło, to możemy korzystać z basenu, ponieważ wodę mamy już nagrzaną. Kolejną wartością dodaną ogrzewania wody za pomocą basenowej pompy ciepła jest to, że w sezon kąpielowy możemy wydłużyć praktycznie od maja do końca września. Dziś jest 22 września, woda w basenie ma 29 stopni i codziennie można korzystać z kąpieli. Muszę też dodać, że największe koszty energii ponosi się na początku sezonu, kiedy pompa ciepła musi podgrzać wodę basenową do temperatury zadanej po nalaniu oraz na koniec sezonu, czyli teraz we wrześniu, gdy noce są już chłodne, rzędu 4 do 6 stopni, tak jak jest teraz, więc pompa ciepła praktycznie nie wyłącza się, tylko pracuje z dużą mocą i to są największe koszty, jakie ponosimy na początku i na końcu sezonu, co w przeliczeniu na cały sezon daje średni koszt łączny poniżej 8 zł dziennie. Pokazałem w tym filmie przybliżone zużycie energii dla ogrzania 30 m3 wody. Można to sobie łatwo przeliczyć, jeśli ktoś ma mniejszy basen, te koszty będą niższe. Jeśli ktoś ma większy basen, to te koszty oczywiście będą wyższe. Ale tak jak już mówiłem, jest wiele składowych, które wpływają na łączny koszt energii, jaką pobiera pompa ciepła przy podgrzewaniu wody basenowej. Ten film zrobiłem w celu pokazania Wam i przedstawienia choćby przybliżonych kosztów ogrzewania wody za pomocą pompy ciepła, jakie możecie się spodziewać, wybierając ten sposób ogrzewania wody basenowej.